Hej, tu N B A, tylko u nas możecie zobaczyć wielki mecz Charlesa Barkleya. Po raz pierwszy w polskiej telewizji lider rozgrywek N B A Phoenix Suns ze swoją wielką gwiazdą Charlesem Sir Barkleyem. Niepowtarzalna osobowość, siła, dynamika, a zarazem przy ciężkiej wadze sto szesnaście kilogramów, niespełna dwa metry, ogromna lekkość gry w koszykówkę. Od tego sezonu przyszedł po ośmiu latach gry w Filadelfii do Arizony i gra w zespole Suns. Ma być to rok słońca. The Year of the Rising Suns i teraz pierwsze piątki.
Golden State.